Cześć, siemano widzowie, dzisiaj otwieramy karty Ninjago, dokładnie tak. Nie karty Star Wars, bo Ninjago. Została wypuszczona nowa seria, plus w gazecie sobie kupiłem gazetę z Ninjago Legacy Hero i była taka z Seabound, czyli z no, tego wodnego sezonu. To nie jest next level, ale zobaczymy. Tutaj będziemy mieli trzy limitki na pewno. Jedna, druga, trzecia. Zaczniemy oczywiście chyba od tej paczki, bo to jest taka pojedyncza. Jeszcze jedna informacja. Pod ostatnim filmem nie było trzech łapek w górę, i mówiłem, że pojawi się film z gry. Tak, tą grą będzie Roblox. I nie mówiłem, kiedy się pojawi, no to już mówię, pojawi się w następnym, to będzie następny odcinek, co nie, więc a w co będziemy grali na tym Robloxie, to już Wam nie powiem. Dobra, to w tej paczce liczę na platynkę, a w tej na rubinową kartę, co nie, w tych krwawy księżyc. Bo właśnie to już jest 10. seria, czyli 10. rocznica tego. 10., nie wiem, to już jest 10 lat od rozpoczęcia serii kart Ninjago, więc no. Jeszcze nie trafiłem rubinowej, otwierałem 3 paczki. Dobra, więc zacznijmy otwieranie. Dobra, mamy puzzle z kalmarem. Mamy, o, pojazd Smok Gromu Jaya Evo, to tego nie miałem. Mamy dzika drużyna Nia, Cole i Zane, tego też nie miałem, więc fajnie. Zane w otchłani raczej nie miałem. I świecąca karta jest to Lloyd w akcji Legacy. I chyba też nie miałem. Dobra. Teraz nie wiem, od czego zacząć. Od tego czy od tego? Mnie bardziej ciekawi to, więc zaczniemy od tego. To było, tutaj mamy 30 kart, w tym 5 kart specjalnych. Co powinniście wiedzieć, że w każdej jednej paczce jest jedna karta specjalna, taka świecąca właśnie. Więc nie ma szans, że kupicie sobie jedną paczkę i nie traficie świecącej jakiejś karty. No nie ma szans, nie? Więc no. Jać, jak to otworzyć? No tak średnio, nie, tak średnio wiem, jak to otworzyć. Zobaczymy, co tutaj jest, bo tak naprawdę ja taką paczkę pierwszy raz z Ninjago otwieram.
Jeżeli ktoś nie widział tej nowej serii, o, taka podkładka jakaś. Mogę tutaj położyć. Jeżeli ktoś nie widział tej nowej serii, jakby nowych odcinków Ninjago z tego. No jeszcze nie ma trzeciego sezonu, ale to będzie taki mały spoiler i taki mały spoiler, bo to nie będzie taki do końca spoiler. Tutaj mamy Zarkta, czyli członka zakazanej piątki. Zakazanej piątki. Proszę bardzo. Dobra. I teraz przejdziemy sobie do paczek. Mamy tutaj trzech Lloydów, jednego Kaja i jednego Lorda Rasa, więc zacznijmy może od Lloydów, bo jest ich najwięcej. Dobra, pierwsza paczka. Lecimy. Mamy zły sen, kartę z tekstem, czyli jak to mówią, zasadzkę. Mamy nastoletniego Raju w akcji. Proszę bardzo. Twardy orzech do zgryzienia. Hop. Oślepiony. Dużo zasadek. Trzy zasadzki w jednej karcie. <clears throat> No i mamy kawałek puzla. I mamy komiksowego Lloyda. Takiego fajnego. To już drugi Lloyd i to świecący. Wow. Tutaj jeszcze takie coś, ale to tak naprawdę jest niepotrzebne za bardzo. Tam jest pokazane, jak trzeba grać, jak się gra w to. O, i znowu to samo, więc niepotrzebne. I lecimy dalej. I co teraz? Nie będę czytał tego pod spodem, bo to jest dosyć długie często. Potężny Lloyd. Kolejny Lloyd. U, no tak, no to paczki z Lloydem. Tutaj mamy Arina sobie, karta puzzlowa. Drużyna Ryu, Kai i Nia. Ja tej serii praktycznie nie otwierałem. Zarkt i Kai Krwawego Księżyca. Te karty właśnie świecące nowe są mega fajne. Te z Krwawego Księżyca. Dobra, czy mamy tutaj? Nie, nie mamy tego. Silny Cinder. Fajna karta. Smoczyca źródła ruchu. To jest taki zestaw jest. Też pojazd. Drix. Nie wiem, gdzie to dać. Damy to tutaj, bo nie wiem za bardzo, jakie to jest. Wygłupy.
Mamy tutaj kartę puzzlową z Noktem i nie wierzę, z Noktem, z Rasem i nie wierzę. Mamy pierwszą najrzadszą kartę z czterech. Mamy i to kartę, którą chciałem. Oto rubinowy Nokt. Uff, dobra, tutaj będziemy dawać te najrzadsze, najrzadsze karty. Ale kurde, ona jest potężna. 115, 123, 160, 107 i to jest potężna karta. Dobra, lecimy dalej. Tym razem z Rasem. Ale fajnie, ej, serio. To jest bardzo, nie wiem, która to jest paczka, ale no jakby już praktycznie już mamy pierwszą z czterech, co nie? A mamy dosyć dużo tych kart. O, turniejowy Nokt. Znowu Nokcik. Nokcik, <laughs> dziwne. Powalony. Tu jest karta puzzla z Cinderem. Znowu z Rasem, ale inna. I mamy śliskie macki oraz Drix Krwawego Księżyca. <laughs> To już nasz trzeci członek zakazanej piątki. Dobra. Ale fajnie, ej, mi się to podoba. Jeżeli tak będzie dalej, no to ten opening będzie chyba najbardziej fartownym openingiem ze wszystkich, bo już mamy pierwszą kartę najrzadszą, więc no, potężna Nia. Jak zdobędziemy wszystkie tak naprawdę najrzadsze karty, to za bardzo nie będzie trzeba tego nagrywać. W ogóle nie wiem, czy... Dobra, powiem wam, bo nie wiem, czy wam powiedzieć miałem, ale dobra. W trzecim sezonie powróci on. Tak. Silny Morro. Powróci, już nie będzie miał mocy wiatru, to wiadomo. Bo Eufrazja ma. Iskrzące wejście. Mamy dumną Bonzel i cienistego Arina. To są takie fajne też karty. Dobra. Ta duża paka została zakończona i to sukcesem, dosłownie sukcesem. Z pięciu paczek trafiłem jedną najrzadszą kartę. Wow. Dobra, teraz to. Tutaj można mieć, jeżeli chodzi o te limitowane karty, to Arina i Lloyda, Sorę i Kola, Nie i Jaya oraz Kaja i Nocta. My mamy Nie i Jaya oraz Arina i Lloyda. Dobra. Tutaj też mamy 5 saszetek plus jedną kartę limitowaną, więc fajnie bardzo.
Dobra, otwieramy. O ludy, o ludy. Jak to? Ciężko się te paczki takie duże otwiera. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Zacznijmy oczywiście od pierwszej karty limitowanej, czyli Nie kontra Jay, nie kontra Jay. No czemu kontra? No bo zły Jay jest. No ale dobra, mamy już drugą kartę limitowaną, a w tym odcinku będą trzy. I znowu zaczynamy od Lloydów, bo jest ich najwięcej, czyli dwóch w tym wypadku. Jeżeli w każdej z pięciu paczek, nie, jeżeli w pięciu paczkach trafi się jedna karta limitowana i to będzie w każdym tym, to będziemy mieli trzy te najrzadsze, właśnie nie karty limitowane. Dobra, nie wiem, co ja bredzę. Padli z wyczerpania. Ale możliwe, że będziemy mieli po prostu trzy najrzadsze karty. Czadowy Kai. No chyba tak. Turniejowa Wildfire. Mieliśmy chyba Wildfire, ale nie taką turniejową. Pan Pale. Mamy Tox. I znowu mamy Mojo, tym razem Krwawego Księżyca. To będą fajne karty. Dobra. No, że mnie ciekawi, jak po prostu będzie ten Mojo w tym trzecim sezonie. Dobra, lecimy. Potężna Wildfire. Ją chyba miałem, bo trafiłem. Strażnik Świątyni w akcji. Hopa. Tutaj mamy Kola na puzzlu. Robiego. O, ja nie mogę. Turniejowy Arin oraz niestety pierwsza powtórka takiej świecącej karty komiksowy Lloyd. A można było trafić więcej. Takich właśnie nie powtórek, a trafiłem akurat powtórkę. Dobra. Lecimy. Furia. Dobra, zaczynamy dość furią. Za dużo energii. Co to oznacza? Szczęśliwa Eufrazja. To jest właśnie ta, która ma moc Moro teraz w tym sezonie. Turniejowy Kai. Lotnia Sory. Pojazd. Dość mało daje. Bardzo mało. I ej, albo mi się daje, albo w tej serii jest więcej najrzadszych kart. Oto Rubinowy Zane.
Oh, czy on jest silniejszy od naszego Nocta? Tutaj wygrywa Noct, tu wygrywa Zane, tu Noct i tu Zane. No to mamy takie remisy, ale dobra, mamy już drugą najrzadszą kartę, czyli właśnie naszego rubinowego Zane'a. Zaczyna się ten opening, jest serio mega fajnym openingiem. Pewnie dlatego też, że jest duży mega i w ogóle. Ale no, to takie tam. O, znowu mamy to. Potężny Zane. Paczka z Zane'em. Wężowy mech. Drużyna Bonzel, Geo i Cole. Pixel. Oraz kolejna taka karta, na przykład Sorę tutaj mamy, a nie Drix. Wtedy mieliśmy Drix. O, cienisty zły Jay. Fajnie, bo dawno nie mieliśmy cienistej karty, bo mieliśmy ją dopiero gdzieś tak na początku chyba ona się trafiła. Mamy tytanowego smoka mecha Kola. Ale to chyba miałem. Chyba tak. Dobra. Bonzyl w akcji. Chyba też miałem. Turniejowa Jordana raczej wątpię. Najwyższy mechanik. Noct. Oraz Zane Krwawego Księżyca. Dobra. I teraz lecimy z ostatnimi pięcioma saszetkami i jedną kartą limitowaną. Tylko teraz to chcę otworzyć tak, jakby... O, tak się to otwiera, dobra. To już rozumiem. Bo dawno nie nagrywałem takich właśnie dużych pudełek, bo one ostatnio je w pierwszych odcinkach z kart Gwiezdnych Wojen. Tutaj mamy Arina i Lloyda, edycję limitowaną. Pum. A, tym razem jest najwięcej lordów rasów. Rasów? Co? Tak, nie wiem, czy tak się mówi. Dobra, więc zacznijmy od lordów rasów. Czemu tak dziwnie się to mówi? No ale no, tak to się mówi się. Mamy w żadnym wypadku. Okej. Turniejowy Noct. Mieliśmy Nocta, ale turniejowego Nocta raczej nie. Turniejowy Kai, no to już mieliśmy dzisiaj.
Modnisia, nie wiem, nie rozumiem tego. I kawałek puzla z Cinderem oraz duet Krwawego Księżyca Sora i Nia. Też fajna karta. Dobra, lecimy znowu z Lordem Rasem. Ale mamy dwie najrzadsze karty. To jest mega fajny opening. Otwieranie, opening. Twardzielka Sora. Dobra. Eufrazja w akcji. Herbata z muchą. Ja, czekajcie, zanim polecę dalej z kartami, tylko uporządkuję to, bo jest dość, o, właśnie tak rozwalone, przez to, że jest dużo tych kart. Złowieszczy gong. I dawno nie było takiej właśnie karty z imieniem Zarkt. Na przykład tutaj mamy Zarkta i Cienisty Król. Już myślałem, że jakiś Arin czy Jay, którego mieliśmy. Więc no, bo to są bardzo podobne karty, ale na szczęście nie. Więc lecimy dalej. Dobra, znowu to coś i możemy lecieć. Powalony to mieliśmy. Silny smoczy tropiciel. Ale to nie jest ten, to jest Dragonian przecież. Turniejowy Zane. Mocarna lotnia Jordany. No też tak mało daje. Dość mało dają te rzeczy. Tutaj mamy Wildfire. Mamy cienistą Sorę. Dobrze, że ten, bo bardzo łatwo jest ten właśnie pomylić na przykład taką cienistą Sorę z cienistym kolem, co nie? Nokt w akcji. Mieliśmy Nokta turniejowego, Nokta, ale Nokta w akcji nie. Nawet rubinowego Nokta mieliśmy. Skoncentrowani. Możesz dobrać kartę za każdy wygrany pojedynek. No to jeden taki wyjątkowy, że przeczytałem, bo krótki był. Wildfire i Zane. Na puzzlu Blacked. Turniejowa Sora. Już myślałem, że to nie będzie, że to będzie sam Kai, bo samego Kaja mieliśmy, a to jest duet Krwawego Księżyca, Kai i Lloyd. Dobra. I ostatnia paczka na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli jesteście nowi na kanale, zasubskrybujcie kanał i zalajkujcie film, żeby pojawił się odcinek z Robloxa albo następny opening.
Dobra, może zaczniemy od końca i mamy Cienisty Kaj, no to już nie będziemy mieli najrzadszej karty, ale i tak dwie najrzadsze karty w jednym odcinku to jest dużo. Jestem najlepsza. Okej. Potężny Kaj. Dużo, bardzo, bardzo dużo tych kart takich zwykłych. Tutaj kolejny puzzle, tym razem z Drix. Turniejowa Nia i Ponury. Wszystkie łotry są obracane o 180 stopni. O, ten odcinek był serio jednym z fajniejszych, bo trafiliśmy aż dwie najrzadsze karty, rubinowego Nocta i rubinowego Zane'a. Akurat na rubinowym Noccie mi najbardziej zależało, a ten rubinowy Zane jest serio świetny. Więc no, bardzo dużo kart zasadzek, które nie wiem, czy mi się za bardzo przydadzą. No ale zobaczymy, może jest tam jakaś taka mega dobra. Dość mało pojazdów. Dużo puzli. Bardzo dużo puzli, więc może będzie jakaś choć jedna układanka. No chyba najwięcej kart najzwyklejszych. Trzy karty z imiem danego bohatera lub złoczyńcy. Dość dużo świecących kart. Trzy nowe limitki. Jedna jest serio kozacka, bo ten Zarkt jest mega. Albo ten Nia kontra Jay. Najmniej mi się chyba podoba ten Arin i Lloyd, ale też są fajne. Więc trzy takie i parę powtórek. No nie było ich aż tak dużo, ale nie wiem, czy właśnie tam nie ma jakiejś jeszcze. No dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli spodobał Wam się ten film, musicie zostawić łapkę w górę. I oby było więcej tak dobrych odcinków, tak dobrych openingów, na przykład z Gwiezdnych Wojen, bo serio więcej, bo mam jedną złotą kartę i to Dartha Vadera tylko z Gwiezdnych Wojen, a tutaj aż dwie trafiłem. Aż dwie. Masakra. Dobra. Cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.